Bo coś w szaleństwach jest młodości, wśród lotu, wichru, skrzydeł szumu, co jest mądrzejsze od mądrości i rozumniejsze od rozumu. Słowami Leopolda Staffa rozpoczynamy dziś bal studniówkowy.
Witamy serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Pana dyrektora Zespołu Szkół w Wolbromiu, magistra Krzysztofa Osmendę, panią wicedyrektor Zespołu Szkół w Wolbromiu, magister inżynier Urszulę Łaksę, pana wicedyrektora Zespołu Szkół w Wolbromiu, magistra Jarosława Kazibuta, grono pedagogiczne, zaproszonych gości, pana burmistrza miasta i gminy Wolbrom, magistra inżyniera Jana Łaksę, rodziców wraz z przewodniczącym Rady Rodziców magistra Dariuszem Gorgoniem oraz Was, koleżanki i koledzy.
Przez 3 lata nie szczędziliśmy naszych wysiłków. Zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele. Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
Abyśmy mogli ją rozpocząć, prosimy pana dyrektora Krzysztofa Osmendę o oficjalne otwarcie balu studniówkowego.
Moi drodzy, czas waszego pobytu pomału dobiega końca. Z przykrością to muszę stwierdzić, ale to jest fakt. Ledwie do siebie przywykniemy, przyzwyczaimy się, a czas nauki w szkole dobiega końca. Moi drodzy, a zgodnie z tradycją naszej szkoły 100 dni przed maturą spotykamy się na wspólnych zabawach, łącznie z wychowawcami, nauczycielami, rodzicami oraz koleżankami i kolegami, aby wspólnie uczestniczyć w tym wspaniałym w dorosłym życiu balu. Moi drodzy, 100 dni przed maturą wydawać by się mogło, jakże to odległy czas. Ale dla was, kochani, to czas wzmożonej, intensywnej pracy.
Już dzisiaj możecie z całą odpowiedzialnością stwierdzić, co umiecie doskonale, a nad czym należy jeszcze popracować. A po to wszystko, aby 4 maja, kiedy zasiądziecie do egzaminów maturalnych, można było stwierdzić, że wszystkie materiały zostały doskonale opanowane, a rozwiązanie testów maturalnych jest tylko formalnością. Moi drodzy, życzę Wam z całego serca, abyście uzyskali maksymalną liczbę punktów na egzaminach maturalnych oraz na egzaminach potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Dobrze zdana matura, dobrze zdane egzaminy zawodowe to wstęp na wasze wymarzone uczelnie, czego z całego serca Wam życzę, abyście się dostali na te uczelnie, o których już od dawna marzycie. Moi drodzy, tak naprawdę kończąc maturę, wkraczacie w dorosłe życie. Mam taką nadzieję wspólnie z rodzicami, z wychowawcami i nauczycielami, że w tym dorosłym życiu zawsze będziecie się kierować tymi zasadami, które żeśmy wam wpajali podczas pobytu w naszej szkole. Będziecie ludźmi prawymi, sprawiedliwymi, uczciwymi. Moi drodzy, właśnie na taką uroczystość jak dzisiaj bardzo ładne słowa piosenki śpiewa lider zespołu Kombi. Rodzisz się, to znak, kocha cię ten świat. Ale życie zbyt szybko biegnie i stajecie się młodymi pokoleniami. Przychodzi kolejne pokolenie, by zmieniać świat, by ten świat był lepszy. Moi drodzy, tak naprawdę dla was rozpoczyna się ten świat, to jest ta zmiana tego świata, abyście go zrobili lepszym, sprawiedliwszym, bo wasza przyszłość to również nasza przyszłość, bo pomału niestety, jak kolejne słowa tej piosenki mówią, każde pokolenie odchodzi w cień, a nasze nie. Moi drodzy, tak naprawdę nasze pokolenie pomalutku odchodzi w cień, a wam życzę, aby wasze pokolenie nigdy nie odeszło w cień. Kochani, a w dniu dzisiejszym życzę wam wspaniałej, udanej zabawy. Bawcie się do białego rana, tak jak przystało na uczniów naszej szkoły. Bardzo proszę o zabranie głosu pana burmistrza miasta i gminy Wolbrom, pana Jana Maksyma.
Ja przyłączam się do życzeń pana dyrektora i dzisiaj w związku z waszym balem, który tutaj macie, Te 100 dni, które macie przed sobą, myślę, że dobrze wykorzystacie, aby się jak najlepiej przygotować do egzaminu maturalnego, a później musicie myśleć o egzaminach, o dalszej nauce i życzę Wam jak najlepszych wyników, jeżeli chodzi o egzamin maturalny. No i później, żeby wszystkie plany Wasze związane z dalszą nauką spełniły się. Żebyście mogli później kontynuować naukę na studiach i wrócić do naszej gminy, do gminy Wolbrom, tak aby wspólnie budować jak najlepszą tą naszą gminę. I liczę na to, że wasze pokolenie będzie wspierać nas w tych działaniach, aby ta nasza gmina była coraz piękniejsza, coraz ładniejsza i żeby nam wszystkim żyło się lepiej. A dzisiaj życzę Wam
Kochani moi, jeszcze jedna wiadomość. Na moje ręce właśnie wpłynął dzisiaj list od pana starosty Jerzego. Szanowne grono pedagogiczne, drodzy maturzyści, pozdrawiam was wszystkich serdecznie i dziękuję za zaproszenie mnie na waszą uroczystość. Bardzo żałuję, że moje obowiązki nie pozwoliły mi dzisiaj z wami być. 100 dni do matury zostało, do waszych egzaminów dojrzałości. Przed wami finisz trzyletniego szkolnego maratonu. Jest to wspólny bieg uczniów i pedagogów. Wszystkim też jednakowo zależy, by każdy z uczestników zawody te ukończył z jak najlepszym wynikiem. Życzę tego wam wszystkim z całego serca. A na razie przed wami studniówka, czas radości i zabawy. Oby po latach była dla was wszystkich tematem miłych wspomnień. Tego wszystkiego życzę wam. Podpisany starosta olkuski Jerzy Kwaśniewski.
Dziękujemy szanownej dyrekcji za to, że mieliśmy możliwość kształcenia się w tak przyjaznej uczniom szkole. Dziękujemy za uśmiech, ciepłe słowa, okazane serce, za opiekę i troskę w czasie naszej edukacji.
Pozostało już tylko 100 dni do matury. 3 lata wspólnej nauki minęły nam zadziwiająco szybko. W szkolnej rzeczywistości, w trudach pracy i radościach sukcesów towarzyszyliście nam zawsze wy, drodzy nauczyciele. Doceniamy trud, jaki włożyliście w nasze wychowanie. Pragniemy podziękować za przekazaną wiedzę, za waszą wyrozumiałość i cierpliwość. Jednocześnie szczerze przepraszamy za wszelkie niedociągnięcia z naszej strony oraz kłopoty, których nieumyślnie przysporzyliśmy. Szczególne podziękowania należą się naszym wychowawcom, którzy zawsze starali się służyć nam pomocą, obdarzali zrozumieniem, zaufaniem i wiernie towarzyszyli we wspólnej wędrówce. Niech te skromne kwiaty będą wyrazem naszej wdzięczności.
Szczególne podziękowania składamy wychowawcom.
Gorące podziękowania należą się rodzicom, którzy nie tylko dzisiaj, nie tylko przez 3 lata nauki w tej szkole, ale przez całe życie byli przy nas. Wspierają nas swoją radą, pomagają, dodają otuchy, są wyrozumiali, cierpliwi i zachęcają nas do pokonywania przeszkód. Kochani rodzice, żadne słowa, wywody, długie mowy nie wyrażą tego, co czujemy. Niech krótkie słowo dziękujemy będzie symbolem naszej wdzięczności.
Dziękujemy rodzicom, którzy szczególnie aktywnie zaangażowali się w przygotowanie naszej studniówki. Bez Was nie poradzilibyśmy sobie. A teraz prosimy o zabranie głosu przedstawiciela Rady Rodziców.
Droga młodzieży, a drodzy koleżanki i koledzy, pedagodzy Zespołu Szkół w Wolbromiu, a drogi panie burmistrzu, a pragnę wam wszystkim zwrócić uwagę na ten dzisiejszy dzień i charakter tego balu jako tej uroczystości oficjalnej, która podkreśla znaczenie waszego nie tak odległego egzaminu. Pamiętajcie o jednym, to jest pierwszy wasz oficjalny bal. I tutaj bardzo się cieszę, że dzisiaj wśród gości jest pan burmistrz, który uświetnia swoją obecnością i podkreśla wagę tego ważnego w waszym życiu wydarzenia. A teraz może chwila wspomnień. Ja do dzisiejszego dnia pamiętam swoją studniówkę i mam nadzieję, że tak samo jak ja miło będziecie po latach wspominać swoją studniówkę. Warto podkreślić, że jest to pierwsza studniówka, która odbywa się poza szkołą.
Miejmy nadzieję, ufam i wierzę, że będzie udana dla nas wszystkich. Dziękuję serdecznie i życzę Wam udanej i szampańskiej zabawy.
Dzisiejszy wieczór jest ostatnim spędzonym w tym gronie na tańcach i zabawach. W szkole zawsze uczono nas szanować tradycje i obyczaje. By więc stało im się zadość, bal pragniemy rozpocząć dostojnym, staropolskim tańcem polonezem. Niech w jego podniosłą atmosferę wprowadzą nas słowa Adama Mickiewicza. Podkomorzy rusza i z lekka zrzuciwszy wyloty kontusza i